Siema, z tej strony majuubi, zapraszam was na kolejny odcinek Wiedźmin Dziki Gon. Jak jesteśmy, jak widzicie, jesteśmy z powrotem w pewnym miejscu, w którym byliśmy trzy filmy temu. Cofnąłem się do wersji sprzed aktualizacji, ponieważ tamta aktualizacja nie dawała mi tego, czego chciałem, czyli płynności grania i z tego, co widzę po dyskusjach na Steamie, innych źródłach, Reddicie i tak dalej, i tak dalej, za szybko to chyba nie nastąpi, jeszcze znając do tego cały ten nasz świat, znając ten cały nasz świat C D Projekta i tak dalej, to trochę poczekamy na to, żeby to zoptymalizowali.
I bądź tu partyzantem.
Ja nie jestem w stanie grać na tamtej aktualizacji, nie jestem w stanie nawet nagrywać po testach przeprowadzonych w, w odosobnieniu, że tak powiem, czyli poza nagrywaniem. Sprawdzałem sobie, jak gra chodzi na ultra, czyli te mm, R T, R T plus oraz na niskich i różnica jest, a stańmy tutaj przy ognisku, ja wam wszystko powiem. Różnica jest taka, jak włączyłem U B, R T plus, miałem klatek trzydzieści. Także w sumie nie jest źle, tak? No jakby na wszystko jest na maksa wyciągnięte, więcej się jakby się z tego wyciągnąć nie da, trzydzieści klatek, spoko. Um, włączam nagrywanie, jest dalej taka sama ilość klatek. No, coś tu jest nie halo. Przechodzę do okna w najniższych ustawieniach graficznych, mam klatek sześćdziesiąt. Tym, że spadają mi do czterdziestu. I to jest kurwa po prostu tragedia. Dlatego stwierdziłem, że a jak włączę nagrywanie, to dalej jest sześćdziesiąt, a jak wychodzę na jakieś właśnie otwarte powierzchnie czy cokolwiek, czy w ogóle jak się zaczyna widzieć roślinność, no to z automatu wyrzuca mi, e, wyrzuca mi trzydzieści czterdzieści klatek na sekundę, przy nagrywaniu jest to samo, w ogóle nic się nie zmienia, jakby nagrywanie totalnie nie wpływa na to, co się dzieje z grą. Także obstawiam, że to jest raczej problem z aktualizacją niż z samą grą. Mm. To by chyba było na tyle, jeżeli chodzi o informacje. Jeszcze jeżeli chodzi o powrót do tamtych misji, nie będę tego ogrywał jeszcze raz. To, co się tam wydarzyło, miało miejsce i tak zostanie. Ja w tym momencie wykonamy sobie zadania wiedźmińskie, czyli tutaj te zlecenia, które mamy do zrobienia. Um, zlecenia wiedźmińskie. Skrzekacze, nie skrzekacze, jakieś kłopoty grabarza i tym podobne. Ja sobie tamto przejdę już w swoim prywatnym czasie, żeby was już tym nie zadręczać. Także tutaj te wszystkie misje, które wcześniej wykonaliśmy, one będą wykonane do tego momentu, w którym tam są. Ja sobie prześledzę jeszcze raz te filmy, zobaczę, co zrobiłem, mniej więcej jakie decyzje podjąłem, tak żebyśmy byli w tym samym punkcie, niczego nie zmieniając. Trochę jestem tym załamany, bo się strasznie cieszyłem na tą aktualizację, jak mogliście widzieć po postach. Niestety gra mnie oszukała, w sumie nie tylko mnie, ale nas wszystkich tak naprawdę oszukała. I też wiem, że jeżeli ktoś ma komputer za, nie wiem, dwadzieścia tysięcy euro, no to spoko, jakby to będzie chodziło, nie będzie tam większych problemów i tak dalej. Gdzie tych klatek faktycznie da się wyciągnąć nawet, nawet dwieście, dwieście pięćdziesiąt i przy nagrywaniu ze sto pięćdziesiąt, sto sześćdziesiąt i jakby to nie jest duży problem.
Aczkolwiek ja nawet na blokadzie, jeżeli dam na trzydzieści, to automatycznie gra mi spowalnia, mam masakrycznie, po prostu nic się da z tym zrobić. Test-, testowałem ustawienie F P S-ów na maksymalną wydajność, to też w ogóle nie pomogło, co już w ogóle było tragiczną, tragiczną rzeczą. Aktualnie wróciłem do starych ustawień, także gra będzie chodziła płynnie, ładnie i ślicznie, także z idealnej gry zrobili śmiecia i musiałem wrócić do poprzedniej gry, z którym, z którą rzeczą też się troszeczkę namęczyłem, ale już jest ok, dobra, także od razu zlecenia, zlecenia wiedźmińskie, zadania główne na chwilę odkładamy na bok, przynajmniej na ten odcinek, a ja dzisiaj jeszcze postaram się, bo jest aktualnie dwunasta godzina, czyli o trzynastej będę wrzucał ten film. Mam nadzieję, że zdążycie go obejrzeć w H D, w zależności od tego, jak szybko YouTube mi to przekonwertuje. Mam nadzieję, że nie będzie musi-, nie będziecie musieli za długo na to czekać. No i w sumie to by było chyba na tyle, także lecimy sobie do drogowskazu i lecimy z naszą kochaną fabułą. Jeszcze chyba tylko jedna rzecz mi została tutaj do zrobienia tak naprawdę, czyli ustawienia to i ja bym chciał, nie wiem, czy to postprocesy, chyba nie, grafika też nie, rozgrywka chyba też nie. Dobra, bo chodzi o rozjaśnienie trochę tego ekranu, ale niestety aktualnie nie mam takiej opcji. Później to zrobię poza nagraniem, nie będę was tutaj już zadręczał dłużej tym moim wywodem. A my lecimy prosto do drogowskazu i musimy się udać na zlecenie Skrzekacz. Kilka zleceń żeśmy pozdobywali w ostatnim czasie, więc to jest dobra okazja na to, żeby je wykorzystać, żebyście jednak odcinek dostali, mimo wszystko. Co prawda musimy na chwilę przerwać naszą podróż, ale wow, kaszel w rońce, dawno tu nie byliśmy. Musimy przerwać naszą podróż na rzecz zleceń. Jeżeli macie z tym jakiś problem, proszę pisać do C D Projekta, żeby się ogarnęli kurwa ze swoimi aktualizacjami, bo to jest tragedia, co, co oni wyczynają. Jako fajnie, że pracują jeszcze nad tą grą, bo gra już jest, można powiedzieć, wiekowa, ale jest to złe. Dobra, Ciesław.
No.
No przyszedłem w sprawie starej zlecenia, nie? Więc może trochę przyjemniej.
Podobno grasuje tu potwór, którego nazywacie skrzekaczem.
Ano grasuje, krowy i kozy porywa, ale jak człek mu wejdzie w drogę, to też nie pogardzi. Borzuj, co u dziedzica przy polowaniach robił, powiedział, że dość tego i on bestyję przegoni.
Oho.
Wziął siekierkę, zasadził się na skrzekacza za fosą od strony pól i tam go znaleźli. Flaki miał po gałęziach rozciągnięte jak babie lato. Pół dnia go zbieraliśmy do grobu.
A, nagroda jest za mała. Ja już, ja już mając doświadczenie, wiem, że muszę mieć trochę więcej hajsu.
Wiem, że czasy ciężkie. Musisz sypnąć więcej groszy.
dwieście trzydzieści pięć, o stary, więcej.
Do dwustu osiemdziesięciu dociągniemy do połowy stawki.
Tyle to mogę dołożyć. W końcu nadstawiacie za nas karku.
Okej, te zlecenia mogą dać sporo pieniędzy, dzięki czemu nie będę musiał za bardzo nic sprzedawać, tak jak poprzednio.
Najwyższa pora, żeby tym skrzekaczem zajął się zawodowiec. Kto mi powie o nim coś więcej?
I na pewno nie wezmę już żadny, żadnego hajsu od gościa, który tam stoi, tego krasnoluda.
A może Szymko, to syn Borzuja, tego co zginął. On poczwarę widział na własne oczy, tylko z nim ciężko idzie gadać. Jeszcze ojca nie odżałował.
Rozumiem. Gdzie go znajdę?
Kręci się po moim obejściu. Matka go dawno obumarła, teraz ojca stracił, tam go przygarnął.
Okej, sto sześćdziesiąt trzy kroki. Ale to chyba w drugą... Wait a minute. On jest tutaj z drugiej strony, tak? Za płotem. Czy tutaj? Zbadaj miejsce ataku potwora. Eee, ale czemu mi tutaj wskazuje? Jakiś dziwny punkt? O, co kaman! Dobra, nieistotne. Czy ja tędy jestem w stanie jakoś w miarę logicznie wyjść? Mam nadzieję, że widzicie więcej niż ja, bo ja tutaj praktycznie teraz nic nie widzę. Nie zapomniałem ustawić gamy, bo wczoraj to na szybko ustawiałem i tak... Ach, no same problemy z tym Wiedźminem ostatnio. Zawsze coś, no z tym kanałem to w ogóle się jakieś dziwne cuda dzieją. Subskryp-, subskrypcje mi przybyły, za chwilę zniknęły, za chwilę znowu przybywają. Yy, wyświetleniami przyszły, za chwilę zniknęły i kurwa już nie ogarniam, o co idzie z tym wszystkim. Dobra, tam gdzieś jest całe miejsce, ale co ja tam miałem jeszcze zrobić? Nie wiem, może jakąś kozę miałem zabić, żeby zdobyć jej mięso? Czy coś takiego? No, ale na szczęście już jest w miarę okej. Mam nadzieję, że ten Wiedźmin już nie będzie nam więcej stwarzał problemów. No, ale dźwięk już też ogarnięty, także jest dobrze. Obraz też jest w miarę dobry. Teraz tylko liczyć, że nic więcej nie pójdzie nie tak. Mogłem w sumie płotkę zabrać, ale teraz to tam osiemdziesiąt kroków to już chyba nie ma większej różnicy. Zanim ta płotka przybiegnie, zanim na nią wskoczę, to się mogą różne cuda jeszcze podziać. Dziewiąta dziewiętnaście. Kurczę, mógłby ten deszcz przestać padać, na serio. Dobra, o, tu już mamy jakiś pierwszy ślad. Uuu.
Ślady stają się nieregularne. Potwór się słaniał, pewnie był ranny.
A wyciągnijmy miecz, miecz srebrny. Jaki tu w ogóle mam? Chyba ten nowy, co kupiłem ostatnio, ale... Ciężko... Oj. Słyszeliście? Więcej śladów.
Krew. Krew potwora.
Ja tu słyszałem jakiś dźwięk przed chwilą. Czy ja w dobrą stronę w ogóle idę? Bo jakby... Chyba on w drugą stronę gdzieś szedł. O! Dobrze. Taki. Bierzemy. To ja tu znajdę ciekawego. Dobra, może szybciej. Tutaj coś.
O, tam jakiś domek jest. Chyba kolejny wil-, wilkołak będzie, czy coś w ten, coś w tym guście.
Tropy prowadzą do jaskini.
O Boże, no to trzeba będzie go szybko zabić, zanim gościu się ogarnie. Eee, ja bym potrzebował na ten moment akcji. Gdyż akcji może nam mega pomóc. Dobra, mamy pochodnię już wyciągniętą. Co tu będzie? Jak się uda go oszołomić, to już pół biedy. Wow. Daj. Daj. O kurde.
Dźwięk dochodzi z góry.
Ty, ile tu trupów. Mogę to pozbierać? Floreny. Bez kita.
Kuroliszek. Zaszył się w pieczarze i nie wyłaził, ale petarda powinna go wykurzyć.
Kuroliszek? Ja, ja mam w ogóle te petardy? No, tutaj są. No! Chwila, jak się wyciągało petardy. Kurwa, wypiłem wodę. Dobra, nieistotne. Eee, ekwipunek. Ziom. Ja nie mam petard? Jak się robiło petardy? Eliksiry, oleje, petardy. Dobrze jest. Czarcia purchawa. Dobra, niech będzie. Jedno powinno wystarczyć. Chyba. E, ja to muszę to jakoś włożyć teraz? Damn! Ekwipunek. Gdzie są petardy? Tu są petardy. Tu są petardy. Dobrze. Poproszę. Okej. Okay. Nie art, tylko tak. Znak akcji. Tarcia purchawa. No dupa. A czekajcie, bo on jest gdzieś tam. Ty, ale wyciągnij to. Nie to. Dobra. No to idziemy, no. Jest tam u góry? Mam tam jakoś wejść, wskoczyć? Cokolwiek? A, dobra, bo ja znowu tego znaku akcji użyłem. Chwila, jak to mam? Anulowałem dobrze. Ty, chłopaki, ja tutaj totalnie nic nie widzę. Pochodnia. Jak teraz tu? Dobra. Nie no, bez kitu, ja tu nic nie widzę. Ja potrzebuję tą gamę zwiększyć. Opcje. Ustawienia wideo. Grafika. Gamma. Postprocesy. Hmm. Konfiguracja interfejsu. Ej, gdzie tu się gamę ustawia tej gry?
Ziomeczku. Ani mnie nie denerwuj, ani mnie nie denerwuj. Ja tu czegoś nie widzę. Wyostrzenie, winietowanie, promienie światła, grafika. No way. Dobra, to jeszcze plan B. Dobra, tam jest ten, to coś. Dobra, spróbujmy tą petardę wrzucić tam po prostu. Tak, to. Dało się? Chwila, moment. Igni. Jo, dobra. Tam jest ta jaskinia wysoko. Oj, oj, oj. Gdzie są te petardy? Samum. Oślepia przeciwników. Niszczy gniazda potworów. Poproszę. Jest. E, przejście, ekwipunek. No to poruszanie mi tutaj za bardzo nie idzie. Tak, to petardy włożone. Super elegancko. Teraz to. Samum. Bęk. Tak, to gdzieś tam wysoko jest. Dało się? Jest, dobrze.
Pewnie wyleciał na zewnątrz innym wyjściem.
O Boże. Dobrze, git.
Paść, zanim ucieknie.
Ja cię kręcę. O, jest tam, jest tam, jest tam.
Tam jest. Już mi się nie wymknie.
Kusza. Nie mogę tego zrobić w tym miejscu. Kurwa, jaja se ze mnie robicie? Biegnij, Geralt! No nie, no ucieknie mi przecież. Płotka. No, lecisz, płotka. Serio? No. Wytrzymałeś wierzchowca, sześćdziesiąt metrów. Dobra, schodzimy. Wow. Gdzie on jest? Tutaj jest, dobra. No i dojazd. Uderzaj, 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 Geralt. O kurde, ale mnie dziubnął. I w plecy. Unik. I unik. I dojazd. Skrzekacz zniszczony. Easy. Boże, tyle się bawić petardami, żeby takiego potwora dojechać. Weź trofeum. Uuu. Mamy to. Mnie automatycznie tam cofnie, czy tak już zostanie? Jaka kosa. Dobrze, na płotkę.
No to lecimy po nagrodę. Tutaj chyba tędy będzie najbliższa droga. Obstawiam, że to mi wskaże faktycznie najbliższą możliwą drogę, a przynajmniej ścieżkę, po której możemy się poruszać. No i od razu, kurczę, lepiej się gra, no. Co mam wam powiedzieć? Jeżeli zainstalowa-, zainstalowaliście też tą aktualizację, możecie dać mi znać, jak wam to chodzi, bo u mnie jest po prostu katastrofa. I czy też wróciliście do starej wersji? Oj, tutaj. Tu, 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 Geralt. No. Wow, te się tutaj modlą. Ci. Bo tam chyba był jeden mężczyzna, ale chyba głównie kobiety tam stały. Naprawdę mam tak gamę zniszczoną ewentu-, ewentualnie przez ten deszcz. Po prostu mało co widzę. Ale raczej obstawiam, że to jest kwestia... Kwestia tutaj gamy ustawionej. Dobrze. Ja tą płotką tu mogę biegać? Ja tu naprawdę mogłem płotką biegać? O nie, a ja tu wracałem za każdym razem z buta szedłem. Dobra, tam przy tych kuskach sobie stań. Ciesławie.
No.
Nie musicie się już martwić skrzekaczem.
Oj tak.
Dziękuję, mistrzu Wiedźminie. Pro...
A nie ma problemu.
Wasza nagroda niewiele, ale jak mówią, ziarko do ziarka.
Eee, zachowaj te pieniądze na Szymka. Kurwa. Ja potrzebuję hajsu, dziękuję.
Dziękuję i polecam się na przyszłość.
Szymek sobie poradzi. Dobra, punkt doświadczenia dwieście trzydzieści pięć, ko-, nowigradzkie korony dwieście osiemdziesiąt. Ile mam w ogóle hajsu teraz? czterysta dziewiętnaście, czyli jeszcze pięćset i będzie git. Dobra, wiecie co, mam piętnaście minut na liczniku, szesnaście. Ja nie będę tego przedłużał, ponieważ chciałbym, żebyście obejrzeli sobie ten odcinek w H D. Ja wiem, że pięć minut to było pierdolenie moje, a drugie pięć minut to było tworzenie petard. Ale niestety niektóre odcinki muszą być krótsze jeszcze z powodu na tą całą zjebaną aktualizację. Ja nie wiem, czy jakiekolwiek to ogarnę. Na razie jedyną serią, która idzie dobrze, to jest Spyro. I jestem zadziwiony, że Spyro ma tak dużo wyświetleń i bardzo się cieszę, że wam się podoba ta seria. I ta seria jako Wiedźmina, że pomimo tego, co się na aktualizacji działo, nadal są ludzie, którzy to chętnie oglądają. Także bardzo wam dziękuję za uwagę. Pamiętajcie, żeby zostawić łapeczkę w górę, subskrypcję oraz komentarz. I widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia. Siema!